A więc, moi kochani, ruszamy do Betlejem.
Gdzie są, piesie, rogi twoje?
No, bo widzisz, Lucyferze, anioł jak to wściekłe zwierzę zabrał rogi, no i w nogi.
Goniliśmy go do nieba, ale strasznie szybko biega.
Nad światem i mocarz nad mocarzem. Przed moim majestatem wszystko pada na twarze.
Zaśpiewamy wszyscy wspólnie, chociaż jedną zwrotkę kolędy, ale wszyscy śpiewają. Chrystus się... Wszyscy! Betlejem, nie bardzo podłym mieście.